Hałencjuszowi chyba smakuje.
Co ty nie powiesz?
W takim razie impreza ogórku! Pycha, naprawdę wyśmienite!
Moja królowo, czy oddalisz mnie teraz, gdy już wiesz, że nie jestem szlachetnej krwi?
O, żadne zaskoczenie! Pracujesz u mnie, bo cię lubię. A ponieważ polubiłam również całą twoją rodzinę, zaprosiłam twoich krewniaków do zamku na miesiąc.
Mózg mi się zagotował!
Tak oto kończy się historia korniszonów już, więc żegnamy czule z wami się. Wesołym hej, korniszon!
Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria Tomasz Robaczewski. Tekst polski Elżbieta i Krzysztof Prośniewscy. Kierownictwo muzyczne Monika Malec.
Ktoś na królewski tron cudna już uderza dzwon bim bom i zjawia się siedmiuka. Hej ho, psiaki merdają, hej ho, nogi fikają, hej ho, wszyscy śpiewają, pora na siedmiuka, hej ho, niech trwa grupa siedmiuka, hej ho!